Cześć, witajcie, ja jestem Kuba i dzisiaj pokażę wam, jak zbudować i używać crusher z moda Immersive Engineering. Do budowy tej maszyny potrzebujemy dziesięć steel scaffolding, jeden redstone engineering block, osiem steel fence, dziewięć hopperów i dziesięć light engineering bloków. Więc zaczynamy. Pierwsza warstwa składa się z dziesięciu steel scaffoldingów ułożonych w taki sposób, e, w taki, oraz z pięciu light engineering bloków. Następna warstwa składa się z jednego light engineering blocka na środku, steel fence'ów, które są obok niego, oraz z następnych trzech light engineering bloków z tyłu. Jednego light engineering blocka, bloku z przodu oraz obok niego redstone engineering block. I trzecia, czyli ostatnia warstwa składa się z dziewięciu hopperów, które stawiamy na środku naszej maszyny. I jak tą strukturę mamy gotową, to klikamy naszym right, naszym engineering hammerem, yy, prawym przyciskiem myszy w środkowy płotek i nam się nasz yy, crusher formuje. Ale jak widzicie, jest to jedna z tych maszyn, która nie ma swojego interfejsu. Także teraz pokażę wam, jak ona działa. Pierwszą rzeczą niezbędną do działania tej maszyny będzie prąd, więc e, ona będzie musiała mieć dostęp po prostu do prądu. Zużywa ona dosyć sporo prądu, więc e, ja zawsze stawiałem ją na M V, ale można oczywiście na L V, tylko że nie wiem, czy będzie to tak płynnie działać. Oczywiście trzeba pamiętać, że prąd i że, to, i że ten kabelek musi być tutaj, gdzie jest taki, takie pomarańczowe wejście małe. Yy, I używamy wire collectorów i wire coilem to sobie tutaj yy, podłączamy. I teraz maszyna już będzie miała prąd. I gdy nasz crusher ma prąd, on może sobie już bez problemu działać i rozdrabniać surowce. A żeby rozdrabniał surowce, wystarczy, że wrzucimy je tutaj na górze i tutaj nam się yy, trochę to potrwa i jak widzimy, powstaje nam dwa golden grid. Jeżeli chodzi o automatyzację tego, również jest to bardzo proste. Wystarczy, że zrobimy tutaj taśmociąg yy, w tą stronę. Tutaj położy, możemy położyć sobie hopper na taśmociągu, a nad nim skrzynkę. I dla bezpieczeństwa możemy jeszcze tutaj położyć taśmociąg, tak aby nasze surowce na pewno wpadły do crushera i nie zatrzymały się na krawędzi, tylko on musi być odwrócony w taką stronę, dokładnie tak. I teraz, gdy mamy już sobie gold ore, to ona tutaj hopperem jedzie do crushera i on tutaj ją mieli. I tutaj powinna wypaść. Jeżeli chcemy, żeby stąd brało, to też nie ma problemu, bo wystarczy, że tutaj damy taśmociąg. I to już sobie tam może jechać gdzie chce. Tutaj damy złoto. Ono jedzie na taśmociągu tutaj, mieli się. I tutaj może trafić do skrzynki, nawet jak widzicie, nie trzeba żadnego hoppera, ani nic, po prostu trafia do skrzynki, nawet bez hoppera, bez niczego. Natomiast jeszcze jeśli chcemy, żeby nasz e, golden, gold grid wpadał od razu do pieca, musimy zrobić trochę większy mechanizm, ale tak czy jak jest to nadal bardzo proste do zrobienia. Po prostu w taki sposób.
Tak i tak. I to powinno teraz już zadziałać, tylko to musimy podnieść. E, w taki oto sposób. I teraz jak tutaj zwrócimy, to to nam podjeżdża. I tutaj mamy już w furnace. Teraz trzeba poczekać trochę, żeby to się przypaliło. I będziemy mieli już zwykłą sztabkę złota. Dwie sztabki złota z jednego golden ora. Także jest to bardzo opłacalne. Także jeżeli chodzi o crusher, to by było na tyle. Także dziękuję wszystkim za oglądanie. Pa!